Witajcie. Znajduję się na obszarze, na terenie stacji w Pszczółkach. Dzisiaj zamierzam zobaczyć, jak wygląda linia kolejowa numer 233 z Pszczółek do Skarszew. Kiedyś, no w zasadzie to równo praktycznie 25 lat temu ostatni raz tędy jechałem pociągiem. W dodatku to był ostatni kurs tego pociągu. Zresztą wideo z tego przejazdu mam opublikowane też na YouTubie. Link podeślę w opisie do filmu. Jak widać, stacja w Pszczółkach żyje jak nie wiem. Sporo się tu dzieje, spory ruch, jakby nie patrzeć, jest to bardzo ważna linia kolejowa, tutaj przebiega przez stację. A ja jestem tutaj mniej więcej gdzieś tu, albo jeszcze kawałeczek dalej. Zaczyna się Starotorze, a w tam dalszej odległości, już w stronę patrząc Skarszew, zamienia się w ścieżkę rowerową. Sam jestem ciekaw, jak to obecnie wygląda. Przejadę się, zobaczę, odwiedzę przystanki, stacje. Może uda się jakieś ciekawsze obiekty jeszcze zaobserwować i postaram się odwiedzić. A sama linia 233 została oddana do użytku w roku 1884 roku. No, także swoje latka też ma, też jedna z pierwszych linii kolejowych wybudowanych w Polsce. I następujące stacje i przystanki można było spotkać po drodze jadąc do Skarszew. Pierwszą za Pszczółkami były Żelisławki, później była stacja Sobowidz, następnie Gołębiewko i Skarszewy. Skarszewy to była stacja węzłowa. Tam jeszcze dodatkowo był kierunek, czyli dalej linia 233 w kierunku Kościerzyny oraz odbijała w stronę Skórcza przez Starogard Gdański.
Czas opuścić to miejsce. No i skierować się w stronę linii już tak definitywnie na linię 233 na przystanek Żelisławki. Zbliżam się już do nasypu na wyjeździe z Pszczółek. Gdzieś tam jest przecięcie z krajową jedynką. No i rzeczywiście jest ścieżka rowerowa po nasypie kolejowym. Tam jest kierunek Skarszewy. Jedziemy dalej w stronę Żelisławek. Dotarłem do Żelisławek. Jestem na Starotorzu w rejonie dawnego przystanku osobowego. To był w zasadzie peron i nic poza tym. Zresztą to widać dokładnie na tym filmu, który nagrywałem z okna pociągu. Tam widzimy kierunek Skarszewy, a tutaj kierunek Pszczółki. Zobaczymy, czy jest tu jakiś ślad po dawnej krawędzi peronu. Sam jestem ciekaw. Tak jak to miało miejsce na przykład na ścieżce rowerowej z Swarzewo-Krokowa. Na pewno jest górka. Górka jest. W tym miejscu znajdował się peron. I nic poza tym. Żadnego śladu nie ma. Ale mamy słupek kilometrowy, ale świetnie. Wow, super. Tutaj mamy z tej strony opisany. 4200. No fajnie, no to już jest coś. Są oprócz nasypu kolejowego jeszcze można na jakieś tam ślady inne kolejowe spotkać. To dobrze, dobrze. Tu mamy fundament po słupie teletechnicznym albo energetycznym, bo tu jakieś pręty wystają. Ciekawe. Choć on jest z tej strony zaokrąglony, to może być teletechniczny rzeczywiście. O, no i dobrze. No to już takie drobne, ale małe szczególiki są istnienia tej kolei. No nic. Jedziemy teraz w stronę Sobowidza. Dotarłem do Sobowidza. <clears throat> Jestem przed budynkiem dworca. Tak jakby od strony miasta. Ale tu najpierw znalazłem ślad po dawnej bocznicy. Jeszcze szyny są. Są jeszcze szyny, jest jakaś brama do jakiegoś zakładu.
Także idę sobie tym nasypem na dawną stację. Jeszcze widoczek na dawną stację. Tu w kierunku Pszczółek. Tam mamy kierunek Skarszewy. A zaraz za Sobowidzem był most kolejowy. Ciekawe. Spróbuję się przejść tam, ten kawałek. Tu widać ślady jakiejś rampy, wyładowni. Idę w stronę rzeki Styna. Jest i słupek kilometrowy. Podejdziemy do niego, zobaczymy co tam, czy coś na nim widać. 8200. Super. Idziemy dalej. Ten domek trochę tak na nastawnie. Tutaj lokalizacja jego przypomina. Nie pamiętam, musiałbym film zobaczyć, bo na filmie na pewno jest. Jak to wyglądało. Na pewno jest, bo nagrane mam wyjazd z okna pociągu. Jest i mostek. Ale fajnie, że go zachowali. W kratownicę. Piękny. Jest przystosowany do ścieżki rowerowej, do jazdy na rowerze. Ale mostek oryginalny kolejowy jest. No czadowo. Konstrukcja nitowana, wiadomo, 1800 lata, także to wszystko się zgadza. Super. Taki był widok mniej więcej z okna pociągu. Pod nami rzeczka Styna. A ja wracam się na stację i będę jechał w stronę Gołębiewka. Może jeszcze coś po drodze zobaczę, to się uruchomię. Jak patrzę, może jeszcze jakieś szyny są, ale nic tu nie przetrwało. Wchodzę na tą rampę, drogę dojazdową. Jest tutaj krawędź jeszcze. Przetrwała. Oczywiście droga brukowana na stację.
No i tak chyba więcej takich szczegółów tutaj już nie odkryłem. Może gdzieniegdzie coś jeszcze jest, ale tak na pierwszy rzut oka tutaj nic takiego nie widzę. I tak fajnie. O, tu już jest rampa pod jeden wagon, która się tutaj też zachowała. Jeszcze raz widoczek na perony. I uciekamy w stronę Gołębiewka, przystanku osobowego. No, za Sobowidzem jeszcze <clears throat> będziemy przejeżdżać pod wiaduktem kolejowym. No. Także jeszcze troszeczkę takich obiektów jest. Teren do Gołębiewka. Tu mamy nasyp kolejowy, ale już tu ścieżki nie ma. Ścieżki nie ma rowerowej. Przystanek osobowy jest tam trochę dalej. Także idę zwiedzać. Może jakieś szyny będą w końcu. Ciekawe. Tu jakieś duże prace budowlane, jakaś inwestycja drogowa chyba się rozwija. Nic, zwiedzamy dalej. Coraz większe pozostałości, więcej. Takie słupy przetrwały. Zobaczymy, czy jakieś wyrobiska tu są. Kopią czy co? Aż zobaczymy, o co chodzi. Troszeczkę odbiegniemy od tematu. Jakaś żwirownia, kopalnia, czegoś tam. No nic. Wchodzimy na przystanek Gołębiewko. Także ścieżki rowerowej nie mam. Ja myślałem, że ona do Skarszew biegnie ta ścieżka, a tu widzę, że już się skończyła. Także mamy krawędź peronową. Tam jest ten budyneczek. Ha, ha, ha. Pozarastało nam. Jest i budynek w Gołębiewku. Krawędź peronowa i przystaneczek. Resztki przystanku. Ale przetrwały. Tam mamy słupek kilometrowy. Podejdziemy, zobaczymy, czy jest jakiś opis.
Jeszcze rzut oka na Gołębiewko od strony ulicy. Tam są pszczółki, a tam jest kierunek Skarszewy. Tam jest Gołębiewko i pszczółki, a tu zaraz za przystankiem są jeszcze szyny. O proszę, tam kierunek Skarszewy. Dotarłem do Skarszew, także widok na budynek stacyjny od strony miasta. Idziemy na tory. Znajduje się na terenie dawnej stacji Skarszewy. Tu mamy widok w stronę Pszczółek oraz w stronę Starogardu Gdańskiego. Jest i budynek stacyjny. Stacji nie ma. Tu jest kierunek Kościerzyna. Tam kiedyś w oddali, tak jak mniej więcej ten dom, tam gdzieś była parowozownia, nastawnia. Dzisiaj już chyba tego nie ma, tych obiektów. Ze stacji oprócz budynku tu chyba już nic nie zostało. Jakieś jeszcze słupy latarniowe. Ten jest bardziej kompletny. No cóż, tym takim krótkim akcentem ze Skarszew zakończę moją wycieczkę. Innym razem wybiorę się w stronę Kościerzyny, może i w stronę Starogardu Gdańskiego. A ja dziękuję bardzo wszystkim za obejrzenie, wytrwałość do końca lub nie, <laughs> to zależy. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejny piątek po 18:00. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.